Czy gdzie jestem? Witaj w swoim koszmarze! Jesteś tu ty, ty i przedstawiam cię do ciebie! Jestem jeszcze ja. A tak by the way, co jest z tobą nie tak? Lo low frame rate. Hej, a w ogóle wiecie, że grałem w Undertale? E, nikt nie pytał. Jeszcze jestem ja. Ale gdzie, po co i dlaczego? Hmm, nie wiem, czy zauważyłeś, ale wszyscy mają swoje moce z filmów, w których występowali. Więc mogę kogoś zdobyć. Ej, ale nie miałeś tej mocy w swoim filmie. Eee, ale to nie ja. Nie zadaję pytań. Ale czekaj. Skoro mamy te moce, które mieliśmy w filmie, to ty nie istniejesz. Animator nie zrobił filmu o Genocide. Porzucił go. Żegnaj. Oh no! Anyway. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować.